Jestem znowu. Powiem wam, że tak jak wcześniej byłem na tej drodze do Górniczej Doliny, to stanowczo przerasta to moje umiejętności. Ja nie zabiję szkieleta wojownika, no nie ma takiej opcji. Jeszcze z tym normalnym to sobie mogę poradzić, z orkiem mogę sobie poradzić. I powiem wam szczerze, no nie wiem, która droga jest lepsza. Dobra, na razie idźmy do Jarkendaru, tam już jest łatwiej po prostu. Bo ta Górnicza Dolina, nawet tam nie wszedłem dobrze.
Бесплатные услуги по облегчению карманов и кошельков.
A już nas przerosło. No cóż, Returning widocznie zmienia dużo rzeczy.
Меч за деньги, пустой кошелек в подарок.
Ciekawe, jak będzie w samej Górniczej Dolinie. Bo tam czeka też nas trochę zadań. Nie ma co ukrywać. Okej, a teraz idziemy do Jarkendaru. Pozostały nam jeszcze dwie tablice. Pójdziemy do tej łatwiejszej najpierw. Dlatego, że do tej trudniejszej to idziemy przy czarnych zębaczach, trollach i co tam wie jeszcze. A na pustyni już zabiliśmy orków, więc tam nie będzie jakiegoś wielkiego problemu raczej. Nazwę sobie odcinek 98. Myślałem, że setny pyknie nam w Górniczej Dolinie. A widzicie, jednak nie. Okej, zastanawiam się, jakie rzeczy jeszcze będą dodatkowe, w sensie modyfikacja miała oferować jakieś lokalizacje. Wiem na pewno, że będzie to świątynia Śniącego, okej. Ale zastanawiam się, czy te zawartości dodatkowe one będą po Dworze Irdorath, czy w czasie, kiedy będziemy przechodzić całą grę. Nie mam pojęcia. Merdarion. Prezent dla Hanny, duch w labiryncie. A, czerwonego pieprzu nadal nie dostałem. Nigdzie. I nauczmy się przetapiać monety. Do portalu świątyni. Do obozu banditów. Nauczymy się przetapiać monety sami. Tylko będę mógł chyba to robić tylko i wyłącznie tutaj. Tutaj ponoć jest matryca do wybijania monet, więc... Ciekawe, jak cenowo nam to wyjdzie z jednego samorodka. Ale ogólnie warto chyba. Jeśli będziemy kopać, a będziemy kopać.
Эй, ты!
Crimson.
A, mam punkty nauki.
Эй!
Umowa z...
Nie, to normalna cena.
Myślałem, że to cena.
Bo tak jest. Wszyscy tu jesteśmy przyjaciółmi.
Научи меня плавить золото.
Хорошо, смотри, тут все просто. Берешь примерно четверть сотни золотых самородков и бросаешь их в горн. Доводишь сплав до нужной температуры и сливаешь форму через сито. Вот и все.
Gdzie my niby... A, lewą ręką biję monety.
У меня нет
Sztaba złota. Mogę teraz ja?
Эй!
Ojeju. Pies hutniczy. Może do pieca pójdziemy tutaj, a potem się wrócę, no bo tamten mi nie da skorzystać za Chiny Ludowe z tego pieca. A tu będziemy po prostu przechodzić na przetapianie. Potrzebuję 5000 złotych monet, jeśli chcę handlować, żeby magowie handlowali z piratami. A, miałem poczekać, aż będę miał więcej retoryki. A, czyli nie zaaktywowałem tego. Pies hutniczy. Przetop bryłki złota. 5 sztabek złota. No dobra. Nie wiem konkretnie, ile miałem tego, ale zobaczymy, ile wyjdzie monet. Jestem bardzo ciekawy tego. Torus. Okej, jak nasze statystyki wyglądają? Czeladnik. O, status osiągnięć. Punkty osiągnięć.
Potem od razu lecimy do obozu piratów i tam mogę z Gregiem handlować. A nie, nie mam pieniędzy. Ale to i tak miałem iść do tego kanionu. Wątpię, że mi 2,5 koła wyszło z tego, no bez przesady. Ale to pogadamy już z Gregiem, żeby magowie załatwiali pieniądze może. 2,5 koła akurat. Czyli dostaję 500 za jedną sztabkę, rozumiem. To chyba opłaca mi się to. Okej, możemy już handlować. Ale nie dam Gregowi od razu pieniędzy. Nie opłaca mi się to, myślę. Myślę, że po prostu pogadamy z Gregiem, pogadamy z magami. Magowie niech mi dadzą pieniądze, a nie, że ja będę za nich płacił 5 koła. Załóżmy portal świątyni do kanionu. <clears throat> 26 poziom. Okej. 16 punktów nauki mamy aktualnie. Zastanawiam się, ta czapka to jest hełm. Ten hełm to jest z pancerza, tak? Raczej tak. W cyberpunka będziemy grać też. Ale ja nie lubię mieszać jakby serii. Dlatego wolałbym chyba grać najpierw w jedno, potem w drugie. No ale może zawiesimy Gothica na chwilę. Co? Do 100 odcinków na przykład dobić. Piszmy grę. Bo akurat mnie w sumie teraz po prostu chciałem, jestem ciekawy tej gry, tego cyberćpunka. Ćpunka.
Если он будет продолжать в том же духе, из этого никогда ничего не выйдет.
Gdzie ta Abigail? Greg.
Так что ты...
Ну, мы тут с парнями, скажем, 5000 золотых. Только это наши условия.
5000? Может.
Нет, торг тут не уместен, так что...
Okej, gdzie jest Abigail? Serio, gdzie ona jest? Czy ona z reguły to była tutaj?
Может, тебе и все равно?
Gareth. Bones. Aha, tam teraz stoi. Nie wiem dlaczego. A, mogłem w klasztorze recepturę dać na wino.
Боюсь, у меня для тебя плохие новости.
Что случилось?
Твою сестру обвинили в воровстве и посадили в тюрьму.
Что? Проклятие! Но как же это произошло?
Сейчас я это и пытаюсь выяснить. Поэтому мне нужна твоя помощь.
Черт, да как они посмели это сделать?
Абигаль, послушай, мне нужна твоя
Но они у меня получат. Я этого так не оставлю. Грег, немедленно собирай людей. Мы сейчас же атакуем khorinis.
Да ты что, оглохла? Я говорю, мне нужна твоя помощь!
А? Что? Черт, какая помощь, когда моя сестра за решеткой?
Расскажи мне, что ты знаешь о человеке по имени Гаспар?
Гаспар? Хм, кажется, это имя мне знакомо. Ханна мне как-то говорила, что один ублюдок по имени Гаспар предлагал ей продать ему свою гостиницу.
Ага, кажется, теперь мне все ясно.
Что ясно?
Дело в том, что именно Гаспар сейчас всеми заправляет в гостинице твоей сестры.
Что? Да я ему кишки выпущу.
Успокойся. Я отправлюсь обратно в khorinis и попробую найти улики против Гаспара.
Ладно.
By tylko nic głupiego nie zrobiła przypadkiem. Grog. W piasku. No dobra. My teraz udajemy się do kanionu. A nie zajmujemy się głupotami. Czy tutaj mógłbym jakiś teleport aktywować? W sumie właśnie w Jarkendarze też miało być te całe teleporty. No, na razie nic tu nie widu, ani nie słychu.
To imię Abigail jakieś takie jakby opętane jest. Brzmi tak. A, nie, przecież ja nie idę do tych. Do żadnych bandytów, przepraszam. Idziemy tutaj na wprost. Fajnie, że udało nam się wszystkich orków pozabijać. Ogólnie czasem chyba Satura zleca zadanie, aby zabijać orków, ale ja nigdy nie natrafiłem na to zadanie. To jest tylko taka pogłoska jak dla mnie. Ale to w normalnym Gothicu, nie mówię, że w returningu. Pantera. Pantera na pustyni. Dobra, lecimy dalej. Tutaj widzicie to wyżłobienie w górze, to właśnie tam musimy się udać. Ej, tutaj jest w ogóle zbiornik wodny, ale ja mam jakąś zbugowaną wodę i widzicie, nie widać jej. A nie. Wiecie co? Czekajcie. Zastanawiam się, czy, bo na graniu też nie widać tego. Nie, ta woda jest po prostu zbugowana. I to już nie w pierwszym miejscu. Prześwituję, wszystko widać. No dobra, wchodzimy. Zapiszemy też na drugim slocie. O nie. O nie. Spróbujemy świętym młotem Innosa, co? A, nie zapisałem na tym. Na odpowiednim save'ie. Kamienni strażnicy. Nienawidzę ich. Nawet nie wiem, jakie ma statystyki, a to jest broń dwuręczna. Ja bronią dwuręczną nie potrafię się bardzo posługiwać.
Super nam tym idzie. Naprawdę. Trzeba ten kościołom. Albo jak... No, trzeba by było kupić w końcu coś dużo lepszego. Tylko myślałem, że ten święty młot Innosa będzie wystarczający. W końcu to relikt. Wpis bestiariuszu. Kamienny strażnik. Słaba odporność na broń obuchowa. Dobra odporność przed magiem i ogniem.
Начнем заново.
Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, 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 prawo.
Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново.
Lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo.
Начнем заново.
Lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, lewo.
Начнем заново.
Lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Wojownika uzdrowicieli. Tu będzie dużo tabliczek.
Начнем заново.
Prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo, prawo.
Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново.
Prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, prawo, lewo.
Начнем заново.
Ser, smoła, kiepski tasak. To nas poraziło. Tylko że tu będą różni przeciwnicy. Na różnych przeciwników będę miał... Na różnych przeciwników będę miał różną broń. Ciekawe, jakbym był magiem. Znaczy mag to i tak korzysta z broni obuchowej z reguły, co nie? Najbardziej mnie to denerwuje, że oni mi tego knockbacka dają. Już nawet nie chodzi o te obrażenia, ale ten knockback.
Ja pierdzielę. To jakaś tragedia, koszmar normalnie. Fajnie, ja ich nie mogę zaatakować, oni mogą mnie. Chyba nie damy rady tutaj. Celowo używam broni obuchowej, bo są bardziej podatni, tylko ta broń nie ma jakichś super wygórowanych obrażeń. Ale i tak jest lepiej jak siecz. Mhm. Wow. Tylko to i tak jest kropla w morzu. Kropla w morzu potrzeb, naprawdę. No dobra, ale w sumie nie wiem. No mogę się męczyć. Mogę się męczyć oczywiście. No fajnie, że oni kopią leżącego. Kopią leżącego. Jeden idzie na razie. Tu będą też inni przeciwnicy, nie tylko kamienni strażnicy. Takie demony chyba miały być. Ale ja na razie nic nie widzę. Dobra, idzie nam ok jak na razie. Starożytny ołtarz.
И как я это сделаю?
Żółta kamienna tablica. To to? Zobaczmy. Mamy.
Retoryka +1. W końcu biblioteka to do czegoś zobowiązuje. Ile mamy retoryki? 27. Okej, rośnie. Stara księga budowniczych. Stara księga budowniczych. Gdzie to jest? O! Dobra. Kolejna skrzynia. I jeszcze będzie drugie skrzydło. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 prawo.
Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново.
Stara tablica mędrca. Ciekawe, co ona da. Właśnie, możemy sobie niektóre użyć. Tablica mędrca, uzdrowicieli, inteligencja i siła. Zjadłem wszystkie. A tutaj co? Nic nie ma? Chyba nie. Dobra, z tej strony mamy ogarnięte. Teraz druga. Tam zombie będą, z tego co mi się wydaje. W tamtej następnym domu władców. I nie wiem, czy u kruka też ich nie będzie, tych kamiennych. Jeden czy dwa?
No. Kopię leżącego.
Ничего. Там ничего нет.
Dobra, użyjmy żądła. Żądła w końcu nam się skończą, ale nie, to jest fajna opcja. Tylko dużo trzeba przewijać po nie. Szkoda, że nie można sobie jakiegoś hotkeya ustawić. Dobra, tam dalej jeszcze będzie trzeba zejść. Tam już będzie ostatnia komnata, z tego co mi się wydaje.
И как я это сделаю?
Runiczny ołtarz.
И как я это сделаю?
Mikstura. Nie wiem, czy w tej grze będzie magia budowniczych. Lewo, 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 prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo.
Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo.
Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo.
Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo.
Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo,
Начнем заново. Начнем заново.
lewo, lewo, prawo, lewo,
Начнем заново.
lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo.
Начнем заново.
Nie, czekajcie. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo,
Начнем заново.
prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Aha, inteligencja też będzie. Boost. Retoryka. Będziemy bardzo lingwistyczni. Przyszedłem poleżeć. Dobra, ale żółtą tablicę już mamy. No. Fajnie. Fajnie, że ja sobie latam, a on mnie bije.
No. Fajnie, że ja mogę wstać i go zaatakować. No fajnie.
И как я это сделаю?
Magiczna sfera pradawnych. To czytałem? O, pierścień, dobra. Lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo.
Начнем заново.
Czaszka pradawnego. Aha, czyli to bardziej pod magię, a ja mam pod wojownika. A też ją chyba w jakiejś tej zdobyłem. Dobra. Tak, też chyba w domu uzdrowicieli. Dobra, dzięki wam za oglądanie, cześć.